Witaj. Będąc ostrożnym, nie zawsze wygrasz. Będąc ostrożnym, nie zawsze ci się uda. Powiem ci szczerze, że szczególnie kiedy nowe osoby zgłaszają się do mnie i chcą zacząć właśnie zarabiać pieniądze w internecie, to ci ludzie najprościej w świecie nie rozumieją jednej rzeczy, że muszą robić rzeczy inne niż dotychczas. I bardzo duża część tych ludzi jest ostrożna, boją się zaryzykować, boją się e, zacząć robić rzeczy, których nigdy nie robili. E, przez to też bardzo duża część z tych ludzi w ogóle nie zaczyna, a nawet kiedy zaczną, to się wycofują. I to, co chciałem Ci dzisiaj przekazać, to jest to, że ja w swoim życiu bardzo, bardzo często ryzykowałem. Dlatego też moim takim yy, przesłaniem, moim, moim ulubionym cytatem jest: w życiu masz to, na co się odważysz, ponieważ to mówi o moim życiu, ponieważ to mówi o tym, jak ja postępuję w życiu. Ja ryzykowałem bardzo dużo i bardzo często i przeważnie mi się to opłaciło. Na palcach jednej ręki mogę policzyć, kiedy coś mi się nie opłaciło z, ryzy- z rzeczy, które zaryzykowałem, czy sytuacji, w których właśnie podjąłem ryzyko. Więc to jest naprawdę bardzo ważne, żebyś to zrozumiał, że będąc ostrożnym nie zawsze wygrasz, a wręcz przeciwnie, będąc ostrożnym przeważnie nic, nic się nie zmieni. Przeważnie jeśli nie zaryzykujesz, to nie będziesz pił tego szampana, jeśli nie zaryzykujesz, to mm, nie będziesz zarabiał w internecie, ponieważ tutaj trzeba się odważyć na robienie zupełnie innych rzeczy, na przyjęcie krytyki od znajomych, nad, nad zaczę-, zaczęciem czytać, czytania książek zupełnie innej tematyce niż czytałeś w szkole i tak dalej. To wszystko jest zupełnie odwrotny proces, który zachodzi u Ciebie przez naprawdę długie, długie lata. I bardzo duża część osób jest po prostu ostrożna, a będąc ostrożnym nie zawsze wygrasz. Pamiętaj o tym i jeśli już chcesz zarabiać w internecie, to się odważ to robić, to zaryzykuj, ponieważ kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. I pamiętaj, że w życiu masz na coś odważysz. Pozdrawiam Was serdecznie, jeśli się wahacie, jeśli macie wątpliwości, jak zacząć w internecie, to zgłoście się do mnie i ja Wam pokażę możliwości w moich projektach, którymi się zajmuję. Projektach, które dały już wielu osobom ponadprzeciętne zarobki, które dały już wielu osobom możliwość zwolnienia się z pracy, które dają osobom szansę na zdobycie wolności finansowej. I tego też Tobie życzę, żeby takie rzeczy się Tobie przydarzały, a mogą się one tylko przydarzyć wtedy, kiedy będziesz ryzykował, kiedy będziesz mniej ostrożny. Pozdrawiam serdecznie. Pamiętaj, że w życiu masz to się odważysz. Cześć.